Witam was bizneswoman Tirsa, melduje się na posterunku. Zapomniałem w poprzednim odcinku kupić ulepszenia, więc to jest, myślę, dobry moment. Mogę tylko kupić barbazi- barbarzyńskie beczki, albo czas porażenia zwiększyć, albo mrożonkę zwiększyć. I chyba pójdziemy w te dwie rzeczy po prostu. I teraz już nic nie mogę.
Robię się niespokojna.
Tirsa jest na levelu dziewiątym, więc musimy ją trochę ulepszyć. Pójdziemy sobie w prawo na kolejny poziom właśnie przy użyciu Tirsy. I mam nadzieję, że będzie nam się lepiej grało niż Erendem. W ogóle to wiadomo, że będzie nam się lepiej grało niż Erendem, bo Erendem grało się kiepsko.
Na naprawy.
Szkoda, że musieliśmy porzucić scenę taneczną. Trochę muzyki naprawdę by się nam teraz przydało.
A czy ja swoją drogą mogę zbudować kolejny budynek? Nie, czterdzieści to jest następny pułap złotych klocków, który muszę osiągnąć. No to lećmy. Naprzód, tylko najgorsze jest to, że ja tego żyrafa tutaj nie znalazłem i, i, i to mnie denerwuje. Bo nie było napisane, która ścieżka prowadzi do żyrafa, no. Nie było napisane. Albo było, tylko nie zwróciłem uwagi.
Erend, chciałam pogadać o dziwnych zapachach, które pojawiły się w sercu matki, odkąd przybyłeś.
Hej, można o mnie mówić różne rzeczy, ale prawie zawsze biorę poranną kąpiel.
Mówię o zapachach wokół twojej stołówki. Dziwne przyprawy, słodkie przysmaki.
Ale każdy uwielbia moje domowe donaty. A próbowałaś mojego oseramskiego gulaszu? Maminy przepis jest u nas sławny.
Nie miałam mamy, która uczyłaby mnie gotować. Ale Rost pichcił jakieś nietypowe potrawy.
Nigdy nie zrozumiem potrzeby nieustannego gadania o matkach.
Gdy Sylens wciąż usiłował pojąć subtelność, z jaką snuje wątek naszych opowieści, drużyna zagłębiła się w ostępy dżungli. A przy okazji kuchnia Rosta była nieskazitelna.
Dobrze, że narrator wstawił się za Rostem. Ten tekst o tym mamie, o tej mamie i o gotowaniu był strasznie smutny. Są dwie ścieżki. Nie, jest jedna. Zaraz kichnę. Dobrze, że zrobiłem cięcie, dzięki temu widzicie, że mamy czterdzieści procent gry ukończone. Idziemy dalej.
Nigdy nie pozwoliłbym się nikomu do mnie podkraść.
Granat!
To dlatego...
Idziemy. Proszę bardzo. Tak jest. Tak jest. Płoń się. Płoń się.
Liściem na wietrze.
Płoń. Tak jest.
Pływam o naturel.
Jezus Maria, naprawdę? Co ona właśnie powiedziała? O naturel. Niesamowite.
Kocham ją. Jest wspaniałą postacią. Pułapki jak w Indianie Jonesie. Czuję się jak w Gunship Cavalry w tym poziomie. Pamiętacie? Tam były te lasery.
Nadchodzi!
Różne. No, przynajmniej udało się to spalić, bo już zaczynało być różnie.
Zachowam.
Tak, to jest centralnie to. No i Tirsą to się gra, a nie jakimś kurde patałachem, Erendem. Ona to jest, to widać po tym, patrzcie, jak ona jest ubrana. To jest klasa, styl, bomba ogniowa, dziękuję, przyda się.
Uwielbiam to.
Okej. Brniemy dalej. Poziom nie wybacza. Gdzie iść? Na górę. Mamy jakieś ruchome piaski. To chyba przed nimi nas ostrzegali. Czemu akurat jak gram Tirsą, to te skrzynki są tak słabo ukryte, że nie trzeba nic niszczyć ani nic. Potrzebujemy czego?
Zaraz wybuchnie.
O matko, ja płonę! Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Okej, i tu mamy skrzynkę. Doskonale. Czyli Varl i Aloy to są najlepsze postacie do eksploracji, bo one mogą korzystać z tych płomieni.
Mały pożarek.
Z ognisk. Zapadnę się tu? Nie. Dziękuję, pozdrawiam. I co my tu mamy? A, nie widać mnie. I co? Podejdźcie tu bliżej.
To cię oduczy napadania na babcię.
Tak jest. Kocham ją.
<laughs> Proste radości demolki. Wielki żuk.
Przecież ona jest fantastyczna. Przecież ona jest fantastyczną postacią. Jest fantastyczna.
To kiepskie miejsce.
Zbudowałaś? Zbudowałaś.
Zaraz wybuchnie.
Pięknie. Wichajster użyty. No i świetnie. Rozdzielacz klocków czy fala mrozu? Lecimy z falą mrozu.
Wichajster się wyczerpuje. Łap jeszcze jedno trafienie.
Wow! Cudem uniknąłem. Dobra, czas na ogień.
Nazwę to koktajlem matrony.
Koktajl matrony, tak jest.
Gorąco.
Uwielbiam ją. Bomba porażająca, doskonale.
Na krótkie spięcie.
Orzesz ty, spokojnie. Zwiększyliśmy ostatnio czas trwania porażenia.
Złe maszyny.
No i pięknie, i nawet więcej expa dostaliśmy. Bomba ogniowa, to mi się podoba. Orzesz ty! Odblokujmy sobie dostęp do,
Niech ogień sprowadzi nowe życie.
do jagód, ale mamy awans, proszę bardzo. Bombowa kaczka, dziękuję. Też jest super. Wszystko, co Tirsa robi, jest super. To nie może być złe po prostu. Jest niezdolna do robienia złych rzeczy. Do robienia kiepskich rzeczy jest niezdolna. Uwielbiam ją. Najlepsza postać w tej grze. Pod względem scenariusza, bo gameplayowo to Aloy albo Varl. Młot ogniowy, mamy nowe. Potykacz albo włócznia samosterująca. No to potykacz. Dobrze, dobrze. Idziemy dalej. Ruszamy. I tak, tutaj mamy co? I tutaj nic nie mamy właśnie. Ja pułapkę na maszyny założyłem. Super! Rewelacja. Szkoda, że nie mogę do tej skrzynki wejść. Ha! Indiana Jones by się nie powstydził. A może ja narzekałem na tego Erenda, a tam były te różne właśnie takie beczki, które można było wykorzystać? No teraz się nie dowiem. Dowiem się, jak będę montował poprzedni odcinek. Nie, żadne zrywne buty. Lecimy z tym potykaczem dalej. Nie zgadzam się na żadne zrywne buty.
Żółtodzioba.
Ha! Próbowałeś mnie wyczaić.
Teraz pora na drugą.
Tak jest. Ha! Potykacz zadziałał. Tak jest. Wow, doskonale działa ten potykacz. Lecimy z tematem, pani Czujko.
Gdzie ma być druga?
Ale on doskonale działa.
Eksplozje zawsze budzą wspomnienia.
Kaczko. Żadna bomba porażająca, przecież potykacz jest elegancki.
Pułapka gotowa.
Ło! Uwaga! Świetnie.
Zobaczymy, jak poleci. Skąd to się tu wzięło? Ten dynks już zbyt długo nie podziała. A druga szpila...
Doskonale. Chodź tu.
<laughs> Tirsa.
No lećcie tu. Tak jest! Coś mnie tu poraziło, ale trudno. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest! Nadziała się na coś. Super.
To nigdy się nie nudzi.
Tak jest. Jeszcze raz. I to jest właśnie Tirsa, panie i panowie. Gameplay Tirsą to jest inny rodzaj w ogóle miazgi.
To tylko skaleczenie. Poczułam.
Wow, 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 prawie mnie dopadła, prawie mnie dopadła. Bomba. Wlazłem w tę wodę, no. Nie mam już ognistej, wybuchającej kaczki. A szkoda. Szybko! Cholera!
Czuję się odmłodzona.
Nie mam żadnych wichajstrów już.
Gryzie.
Doskonale! Mam nowy poziom jedenasty.
Ciepełko, kąsek dla złomiarzy.
Tak jest. Osłona krabołaza, ale to mi jest niepotrzebne do życia.
Nazwę to koktajlem matrony.
Krabołazie. I skok! Kurde! Ajajaj, niedobrze. Gdzie są jagody? Niedobrze, gdzie są jagody? Nie mogę przegrać tej walki w takim momencie, który był okej. Gdzie one są? Poważnie pytam. Przecież tu powinny być. Czy ja już wszystko zeżarłem?
No nie wierzę. No dobra, po prostu nie może mnie walnąć, tak? Ale to jest niemożliwe, żebym ja to zeżarł wszystko tutaj. Co było? Ostatni przeciwnik i on mnie wykończy. Nawet mi się nie chce myśleć. No dobra, panie i panowie. Pół serduszka. Oj, oj, oj. Porażenie. Nie, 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 nie.
Jakby mi ćwierć wieku było.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy przed falą uderzeniową.
Chowam się przed wnukami.
Przed wnukami się chowasz? Nieładnie. Wnukom na pewno jest smutno.
Oby w tym znajdowały się potrzebne nam części maszyn.
Dobrze. Wow, to było intensywne.
Eee! Nie, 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 nie.
To jest.
Ta część wygląda jak nowa. Ciekawe, co się stało z piłozębem, do którego należała.
Według moich skanów zrobił krótką karierę piosenkarza country, dopóki nie załamał się pod emocjonalnym ciężarem swoich tekstów.
Serio?
Nie mam pojęcia. Teraz ważne jest, czy ta część się nam przyda.
Koniec. Złoty klocek. Dość dyrdymałów. Domowa kuchnia. Skończyliśmy. Dalej nie odblokowaliśmy żadnych sekretów w tym rozdziale, co mnie osobiście martwi. Mało tego, nie wiem, co się dzieje w questach pobocznych.
Nie wywołuje przez fokusa.
To ja, groza słońca, przybywam osłabić twojego ducha błyskotliwymi obelgami.
O, cześć, Helis. Wiesz, widzieliśmy, jak gadałeś z szefem o tym swoim tajnym planie.
Co? Czaj, jak? Co? Blefujesz!
Nie pozwalaj szefowi tak mówić do siebie, nawet jeśli jest wielkim, czerwonym potworem.
To, to była prywatna rozmowa.
Nikt nie będzie cię szanować, jeśli ty się nie szanujesz.
I to mówi dzieciak, który co chwila potyka się o własne nogi. Tak, widzę, jak udajesz wielkiego bohatera. Czysta kpina.
Ale ja...
A reszta grzebiecie w śmieciach, szukając złomu. To żałosne. Naprawdę sądzicie, że wasz projekcik recyklingu mnie powstrzyma?
Ja cię powstrzymam, Helis. Za wszelką cenę.
Co? Nie słyszę cię. Właśnie wszedłem do tunelu.
Słowa Helisa wstrząsnęły Varlem. Jak każdy sprytny złoczyńca obnażył największy lęk chłopca, że w ogóle nie jest bohaterem.
Nie przejmuj się, Varl. Dla mnie jesteś złoty. Dosłownie. Tak jest, złoty Varl. To mi się podoba. Nikogo złotego już odblokować nie możemy, ale za to możemy przebrać Aloy w coś innego. Chyba będziemy musieli pograć Aloy w kolejnym odcinku, bo wszyscy już są na jedenastym poziomie, tylko nie ona i Erend. Ty będziesz łotrem w przebraniu loda.
Jak na kogoś wychowanego w puszczy, mam bajeczny gust.
To mi się podoba. Jeszcze zbierzmy trochę pieniędzy, bo nie będę miał kasy na następne stroje. Pieniądze są tu.
W stołówce nie muszę już sam dla siebie gotować.
Super. Na moście wylądowałem znowu.
Matki zaczyna z najlepszych lat.
Trudniej zbiera się złom.
O, patrzcie, coś znie- zniosły jajo. I w sumie to nie wiem. Nakarmiłem tyle kurczaków, ile się da.
Wrażenie, że w dżungli nie można przejść nawet paru kroków bez wdepnięcia w coś.
Czy te metalowe kwiaty to jakaś nowomodna instalacja artystyczna?
O, mogę coś zbudować. Zbudujemy następny kurnik. Gdzie jest kurnik? Tor przeszkód mogę zbudować, patrzcie. Stragan targowy. Kurnik, no. Tu są kurki. Nakarmiłem je. Chyba.
Forsa, forsa, forsa!
A, patrzcie, pięć stów. Czy tu coś będę mógł niedługo? trzydzieści, czyli jeszcze jeden klocek i będę mógł to zbudować.
To było specjalnie.
Więc fantastycznie. A tutaj mogę coś spersonalizować. Mogę coś zbudować w ogóle, czego nie budowałem jeszcze. Na przykład dron kosmiczny. Tak jest. Jestem za. A tu był dron kosmiczny już. No dobra, nieważne. Będzie więcej dronów kosmicznych.
Metalowy kwiat?
Tirsa. Kto jest następny na naszej liście strojów? Złotej Tirsy nie mogę niestety kupić, ale mogę kupić pomarańczowy skafander kosmiczny. Tirsa w skafandrze kosmicznym. To jest coś, co chciałem zobaczyć. O, kolejna kasa z kieszonkowego. Wow, i to aż pięć stów. Erendzie mój złoty. Ty będziesz teraz... Nie możesz być złotym Erendem, więc garnitur.
Wyglądam chyba dobrze.
Kurde, szykownie, naprawdę. Jest, jest dobrze, jest okej. Tym pozytywnym akcentem kończymy ten odcinek.
Jeszcze tylko starej sceny tanecznej.
Widzimy się w odcinku kolejnym, w którym to będziemy kontynuować naszą przeprawę przez dżunglę jako Aloy tym razem. No, tym razem będziemy mogli się dostać do wszystkiego, co będę chciał. I znowu pięć stów zarobiłem. Świetnie.
Musi być jakiś
Wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. Pa, pa!